Zazwyczaj moje recenzje powstają w taki sposób, że opracowuję wcześniej dokładnie tekst, opowiadam wam trochę o fabule, plusach, minusach, wtrącam gdzieniegdzie swoje prywatne przemyślenia i podsumowuję wszystko na koniec. Ta recenzja będzie inna, ponieważ jej omawiana gra jest dość nietypowa. Więc lecimy z freestylem, zarzućcie mi jakiś beat i posłuchajcie. Jaką mamy tutaj fabułę? Generalnie nie mogę wam za dużo powiedzieć, ponieważ fabuła jest tutaj jednym z najważniejszych atutów, jakie gra ma do zaoferowania. Ale tak bardzo ogólnikowo, to gra kontynuuje historię Senui z pierwszej części, która straciła swojego ukochanego na rzecz wikingów, którzy najeżdżali ich ziemię. I ta postanowiła, że nikt nie będzie cierpiał tak jak ona w przeszłości i postanowiła położyć temu kres. W tym celu dała się ona złapać owym wikingom, by ci zabrali ją na swoje ziemię, a ona miała szansę na rozwiązanie tego problemu jakoś od wewnątrz. I w ten oto sposób wkracza ona w nordycki świat. Nie musicie grać w pierwszą część, ponieważ gra daje szybki recap tego, co się działo w pierwszej odsłonie. No i co robimy w tej grze? Tu jest właśnie chyba największy problem. Generalnie niewiele. Przez bardzo długie okresy czasu po prostu idziemy w jakimś kierunku przed siebie dość wolnym krokiem. Czasami musimy walczyć i ta walka jest bardzo podstawowa. Mamy uderzenia lekkie, mocne, uniki, idealne parowania. Mamy też dostęp do supermocy naszego lusterka. Polega ona na tym, że atakując i unikając ataków przeciwnika ładujemy moc lusterka, aktywujemy to lusterko i wtedy czas bardzo zwalnia, że możemy pakować po prostu naszym mieczem w przeciwnika i zadawać mu dużo obrażenia, zazwyczaj zabijając go tym jednym użyciem tej umiejętności. Także walka nie jest niczym specjalnym, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że my zawsze walczymy maksymalnie z jednym przeciwnikiem, co jest pewnym krokiem wstecz względem pierwszej części, ponieważ tam walczyliśmy z jakimiś malutkimi grupami, bo to było dwóch, trzech przeciwników, musieliśmy się jakoś dobrze ustawić, żeby ich widzieć. Był jakiś ten aspekt taktyki, gameplayu, jakby musieliśmy coś robić zamiast maszować parę przycisków na zmianę. Tutaj walka wygląda w taki sposób, że po pokonaniu tego jednego przeciwnika mamy krótką cutscenkę, bardzo ładną, kiedy po prostu zza kadru jakiś nowy przeciwnik się na nas rzuca, czy nas popycha, no i walczymy z nowym przeciwnikiem i tak kilka razy na walkę. Samych typów przeciwników jest dość niewiele, ale trzeba powiedzieć, że walka wygląda bardzo ładnie, ponieważ animacje, finishery, których jest według mnie dość sporo jak na tak małą grę, po prostu wyglądają bardzo efektownie. Poza walką mamy rozwiązywanie zagadek środowiskowych i te zagadki nie są jakieś trudne. Gra praktycznie prowadzi nas za rękę, żebyśmy je rozwiązali bez żadnego większego problemu, ale kilka z nich potrafi wykorzystywać bardzo ładną grafikę, jaką mamy w tej grze. Dla przykładu zmianę pory między dniem i nocą, co wygląda po prostu pięknie. W grze mamy też znajdźki, to są takie totemy, które po interakcji opowiadają nam pewną historię. Nie pokonujemy gry sami, mamy jakichś kompanów, którzy chodzą gdzieś koło nas, rozmawiają z nami na temat tego, co się dzieje, co jest czymś, czego w jedynce nie było, więc widać tutaj większy budżet drugiej części i te postacie są bardzo dobrze zanimowane, bardzo ładnie wyglądają, mają fajnych aktorów głosowych, którzy dobrze wykonują swoją pracę, ale nie mają oni żadnego wpływu na grę jako grę, w sensie oni mają związek z fabułą, ale Nie ma żadnych mechanik związanych z nimi, jeśli chodzi o gameplay. Oczywiście bardzo ważnym elementem gry jest to, że nasza bohaterka ma problemy psychiczne i cały czas towarzyszą nam głosy w naszej głowie, które zwyczajnie w świecie dojeżdżają nas. Te głosy czasami też podpowiadają nam w klimatyczny sposób, co powinniśmy zrobić.
I don't want to go down there. You have to. She has no choice. There's no other path. But you will drown in the blood. Blood and bones and body. Blood and bones and body. We cannot stand it anymore.
Można powiedzieć, że gra jest podzielona na trzy akty i każdy z aktów jest zakończony, powiedzmy, taką super walką. Miałem wrażenie, że między początkiem gry a tą pierwszą super walką minęło bardzo dużo czasu, a później gra przyspieszyła. Nie wiem, czy to był specjalny zabieg, czy po prostu wraz z produkcją gry twórcy mieli coraz mniej czasu i po prostu ta końcówka jest trochę krótsza niż pierwszy etap. Co w mojej opinii nie jest minusem, ponieważ przeciągnięcie tej gry o kolejne godziny byłoby błędem. I tak wygląda tak naprawdę cały gameplay. Poruszamy się po liniowych lokacjach, od walki do cutscenki, do rozmowy, do zagadki i tak dalej, i tak dalej, aż gra się po prostu kończy. Mi ukończenie gry według Steama zajęło 7 godzin. Wydaje mi się, że po prostu gdzieś zostawiałem włączoną grę i ona chodziła i ten czas się po prostu nabił. Myślę, że w 6 godzin spokojnie jesteście w stanie skończyć tą grę. Po ukończeniu gry możemy zagrać po raz kolejny, tylko tym razem z innymi narratorami. Raczej wątpię, żeby ktoś chciał to robić. Na pewno plusem tej gry jest grafika, która jest zwyczajnie olśniewająca. Tutaj nawet nie ma co szukać jakichś porównań i epitetów, to trzeba po prostu zobaczyć i wydaje mi się, że nawet na materiałach wideo na YouTubie widać, jaka ta gra jest zwyczajnie piękna i kiedy gramy w to sami przed dużym ekranem, to ta gra robi według mnie jeszcze większe wrażenie. I mam tutaj na myśli taką ogólną grafikę. Chodzi mi i o przyrodę, i o postacie, ich animacje, ich mimiki twarzy. Po prostu wszystko, co widzimy na ekranie, jest zwyczajnie ładne. Drugim plusem jest udźwiękowienie. Gra na początku sugeruje nam, że powinniśmy grać w słuchawkach, żeby mieć pełniejsze doświadczenia. Ja tak zrobiłem i byłem zadowolony. I tutaj przy dźwięku, tak samo jak przy grafice, chodzi mi o ogólny dźwięk, czyli o wszystko. Chodzi mi o aktorów głosowych, o dźwięki przyrody, o muzykę, dźwięki walki i tak dalej, i tak dalej. No i teraz najważniejsze pytanie. Czy druga część Hellblade'a jest grą? Nie będę specjalnie bronił jednej albo drugiej strony dyskusji, ale jednocześnie kiedy ta dyskusja zaczęła się przy premierze gry, to nie mogłem zapomnieć o grach Davida Cage'a, czyli wiecie, tych wszystkich Heavy Rain, Detroit Become Human i tak dalej, i tak dalej, i tego typu podobnych gier. Tam ludzie też zarzucali, że to jest bardziej interaktywny film niż gra, ale jednocześnie mamy wpływ na świat. Możemy wybierać różne linie dialogowe, przez co bohaterzy dookoła nas inaczej reagują, możemy dokonywać wyborów, które kształtują fabułę gry. Tutaj brakuje tych rzeczy. W walce brakuje jakiejś głębi, zagadki prowadzą nas za rękę do rozwiązania. Nie mamy wpływu na kwestie wymawiane przez naszą bohaterkę. Nie mamy wpływu na zakończenie, zakończenie jest jedno. Więc ja nie będę rzucał osądami, czy to jest gra, czy nie, ale jednocześnie pokusiłbym się o stwierdzenie, że jest to najmniej growa gra, w jaką ja miałem okazję grać. No to teraz pytanie, czy warto w to zagrać? Pozwólcie, że rozbiję to na bardzo mądry graf. Jeśli wysłuchaliście tego wszystkiego i macie w głowie, że nie, nic z tego, co powiedziałem, nie przekonuje was do spróbowania z tą grą, no to oczywiście olejcie to. Druga bramka wygląda w ten sposób, że nie jesteście pewni. Trochę was przekonałem, trochę was to trąciło, co powiedziałem. To sprawa wygląda następująco. Jeśli macie Game Passa, no to spróbujcie, nie? W sensie i tak go macie, więc korzystajcie. Za to jeśli go nie macie, no to już wasza decyzja. Według mnie 200 zł za taką grę to nie jest dużo, ale jednocześnie biorąc pod uwagę, w jakim okresie jesteśmy teraz, są lepsze tytuły do grania. I to chyba tyle. I tak wyszło dłużej niż planowałem. Do zobaczenia niedługo. Dziękuję za uwagę. Ruczaj.